E, siemano, e, pora na ostatni catering, który testujemy w tym tygodniu. Będzie to catering Royal Cook. Wersja wege, tak jak poprzednio, trzy tysiące kalorii, pięć posiłków. I patrzymy, no, co tutaj mamy na śniadanie. Na śniadanie mamy twarożek z suszonymi pomidorami, szczypiorkiem i pestkami dyni, podany z pieczywkiem. I wygląda to tak. Mamy jedną bułeczkę, taką, mięciutka, jedna bułeczka i mamy trochę tej pasty, dobra, tego twarożku. Widać tutaj sporo tego pomidora yy, suszonego, trochę pestek, nie za dużo, może jakieś dziesięć, może trochę więcej. Jest też szczypiorek. Próbujemy. Jest w tym twarożku jakaś przyprawa. Coś jak zioła prowansalskie, coś w tym stylu, która strasznie tutaj nie pasuje. Sprawia, że ten twarożek jest, nie, nie dość, że jest bardzo słony, to pewnie przez te, te pomidory, ale ma taki jakiś charakterystyczny, dziwny posmak. Średnie to strasznie. To widać po mojej minie. Bułeczka. No bułeczka mięciutka. Taka kajzerka ze sklepu. Nic specjalnego. Kurczę, no nie chce mi się trochę tego twarożku już jeść. Ale dobra, nałożymy sobie tutaj na bułę. Hmm. Szkoda, że nie mamy tutaj kaloryczności. Mamy tylko informację o dacie przygotowania. No i co to jest? Gdzieś to bardzo leciutkie. W ogóle torba dzisiaj była bardzo lekka. Nie wiem, czy tam są trzy tysiące, kurczę. Podejrzewam, że może nie być, ale chyba, że to jest jakoś zapchane czymś, dobite. Bułeczka jest najlepszą <laughs> częścią tego, tego śniadania. Ten twarożek jest dziwny w smaku. Albo przez te pomidory, albo przez jakąś przyprawę. No kurczę, no nie za bardzo mi się chce to jeść. Hmm. Dobra, ostatni, ostatni kawałek chyba spróbuję.
Trochę trzeba się naprzeżuwać tego twarożku. Dobra. Uff. Okej. Możemy spróbować ocenić ten, ten, to, to śniadanie. Dałbym mu trzy i pół na dziesięć. Nic specjalnego, dziwny smak tego twarożku. Największy plus to ta mięciutka bułeczka, ale to, to, to jest tylko kajzerka z makiem. Mhm. Ten twarożek, no ten twarożek, żeby był, gdyby był lepszy, to podwyższy był ocena, a tak jest trochę dziwny w smaku. I cóż, zaczynamy średnio. Mam nadzieję, że ten najtańszy, najtańszy catering nie będzie mm, najgorszy. No na razie śniadanie zaczynamy bardziej, trochę lepiej niż te środowe kanapki z guacamole od nieziemskiej kuchni bodajże. Dobra. Zaraz. Mam nadzieję, że podwieczor- nie podwieczorek, tylko drugie śniadanie będzie lepsze, bo tego nie za bardzo mi się <laughs> chce jeść. Tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska w następnym posiłku. Przy następnym posiłku. Siemano. Po tym słabym śniadaniu pora na, na drugie śniadanie. I mamy tutaj krem z zielonych warzyw, do tego serek ricotta i ryż. Nie wiem, nie ma tu mm, nic podanych kalorii. Mam nadzieję, że to będzie dobre, chociaż ten, ten krem z zielonych warzyw jest taki bardziej blady. Może to, mam nadzieję, że to jest spowodowane tym dodatkiem serka ricotta. Mamy tutaj trochę ryżu, widzę jakiś, jakaś marchewka, tak mi się wydaje. Dobra, mam nadzieję, że to będzie lepsze niż śniadanko. Nie wiem. <laughs> Ciężko powiedzieć, ma taki dziwny, dziwny smak. No, przypomina mi to trochę takie zupki gotowe z torebek. Nie te takie instant, że zalewamy wodą, ale takie, które musimy po prostu podgrzeć. Tak przypomina mi to, no, przypomina mi ta zupa właśnie te produkty smaku. Jest dosyć gęsta. Widać ten ryż, trochę marchewki. Ciężko mi wyczuć, jakie tutaj są warzywa zmiksowane. Czuć delikatnie taką, taką kwaskowatość, ale bardzo delikatną. Nie wiem dlaczego, skąd. O dziwo czuć selera. Seler to raczej do, do zielonych nie należy.
No nie. <laughs> Nie. Nie, chyba nie dam rady tego zjeść, sorry. To jest dziwne. <laughs> Szybkie testy jak na razie. Ten królewski catering Royal Cook w ogóle nie trafia w moje kubki smakowe. Nie wiem, czy to moja wina, czy to wina tych posiłków. A mam nadzieję, że to wina tych posiłków. <laughs> Więc nie no, wybaczcie, ale nie, nie będę tego kończył. Nie wiem, co tutaj jest. Wydawało mi się, że ten krem będzie bardzo taki delikatny z, przez dodatek tego sera. A tak jest taki dziwny. To chyba najlepsze określenie. Nie ma, nie czuć w nim ani jakoś jakiegoś słonego posmaku, ani nie jest zbyt pikantny, ani nie wiem, dobrze dopieprzony. <laughs> Popiem. E, tak. E, jest dziwny. To jest najlepsze określenie e, opisujące ten posiłek. Ja chyba nie dam rady jego jeść, zwłaszcza że jakieś tam mam delikatne problemy gastryczne ostatnio. Więc nie, zostawiamy to. E, jakbym miał go oceniać e, na dziesięć, w dziesięciostopniowej skali, dałbym mu kolejna trójka albo trzy i pół, to chyba maksior. Nic więcej bym tutaj nie dał. Nie wiem, co tu jest. Ma dziwny taki kwaskowaty posmak. Jedyne warzywo, które tu wyczuwam, to ten seler. I nic więcej. Widzę tu jakieś kawałeczki, drobne marchewki, bo jest, są takie pomarańczowe plamki. Jest trochę tego ryżu, ale smakuje tak, jak wam mówiłem. Te zupki gotowe, takie gotowe już, które wrzucamy do mikrofali, sobie wlewamy później. Tyle. Mam nadzieję, że obiad będzie lepszy, bo już robi się trochę głodny. Dlatego, że i z śniadania za bardzo nie zjadłem. Teraz drugie śniadanie też nie jest... No nie podchodzi mi zupełnie. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby ten <laughs> obiad był ok. Trzymajcie się, cześć. Okej, pora na kolejne danie. Mam nadzieję, że po dwóch pierwszych, no powiedzmy sobie szczerze, w topach będzie coś wreszcie takiego, że będę w stanie to zjeść. <laughs> Oh, bo jestem głodny, a ani tej zupy nie zjadłem, ani za bardzo tego śniadania, oprócz bułeczki. Więc dobra, mam nadzieję, że obiad będzie ok. Bo mamy tak, falafel z cieciorki i kukurydzy w sosie chrzanowo-koperkowym, podany z kaszą. To chyba jest kasza jęczmienna i do tego mini marchewka. I tak, co wam mogę powiedzieć? Mamy cztery takie kotleciki, cztery takie malutkie kotleciki. Mamy taką, taką galaretowaty, galaretowaty sos, w którym jest więcej pewnie mąki niż nie wiem, czegokolwiek. Taka galareta.
Taki kleik trochę. Mamy tą marchewkę, jest jej dosyć, dobra, sporo. Jest ok. I do tego mamy kaszę jęczmienną. Ojejku. Dobra. Próbujemy. Ja nie wiem, jak tutaj ta kaloryczność jest liczona. Ja tak bardzo wątpię, że tu są te trzy tysiące. Jeżeli to się zamknęło w trzech, czterech takich kotlecikach, to kurczę, nie wiem. Dobra, próbujemy. Mam nadzieję, że będzie ok. Kotlecik ma trochę taką miękką konsystencję. Czuć w nim odrobinę jakiejś curry albo nie wiem, czy kurkumy, czy chyba curry. W każdym razie jakaś orientalna przyprawa, ale nie jest ona taka intensywna. Te, te kotleciki mogłyby być, nie wiem, bardziej jakoś przypieczone, przysmażone, żeby one jednak miały tu taką skórkę chrupiącą. A tak jest tak średnio. No to takie nijakie, kurczę, no nie są takie doprawione. Zobaczymy tak glutowaty ten sos. O kurde. What the fuck? Co to w ogóle za sos? Ma taki dziwny, strasznie dziwny posmak. Nie, kurde, nie. Jeszcze kotleciki same w sobie jest ok, ale ten sos jest okropny. To jest okropny ten sos. <laughs> Marchewka. Marchewka w ogóle nie jest, nie wiem, nie wiem czy posolona, no nie wiem, na pewno nie była gotowana w osolonej wodzie. Nic tu, jest taka nijaka. Czuć delikatnie ten posmak marchewki, ale oprócz tego czujesz, że jesz takie, no nie wiem, trochę taką papkę dla dzieci. Nie ma żadnych przypraw, po prostu wrzucasz to do ust i jakoś tam przeżujesz. No nie róbcie mi tego, ja chciałem zjeść obiad. Chyba będzie tak, że nie zjem kolejnego obiadu. Czy kolejnego, kolejnego posiłku. Kasza podobnie, jest ona w miarę fajnie gotowana, nie jest tak sklejona. Ale znowu brakuje soli w tym. Nie wiem, czy tam ktoś się bał używać tej soli, żeby nie przesolić, żeby komuś tam nie ten... Żeby komuś to nie popsuło całego dania, ale to jest bardzo takie, no nijakie. Hmm. Fajnie to by było, fajnie byłoby, gdybym połączył tą kaszę z tym sosem, ale ten sos jest okropny, więc go nawet nie będę dodawał nigdzie. Mogę spróbować jeszcze zjeść trochę tego falafela.
Oh my god. A jak się męczę przy jedzeniu tego. Dawno tak się nie męczyłem przy jedzeniu jakiegoś cateringu. O. Powiem, chyba muszę sobie jakieś ubezpieczenie wykupić albo jakieś tabletki na niestrawność albo coś. Dobra. Ja spróbuję zjeść do końca te kotleciki. Tego sosu w ogóle nie ruszę chrzanowego. Tu w ogóle chrzanu nie było. To jest jakiś kurczę glut z jakimiś dziwnymi przyprawami, które są straszne. Marchewka jest ok. No, żebym ją dostalił, to może bym był w stanie ją zjeść. Kasza też, ale to kurczę. Nie, wiecie co? Dobra. Ocena końcowa tego jakże super wegetariańskiego obiadu. Nie wiem, kolejna. Hmm. Dam trzy i pół, może maks cztery. Książęca, królewska kuchnia, jak tak król jada, to ja nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że kolejne posiłki, może chociaż jeden z nich uratuje honor e, temu cateringowi, a wiedziałem, że na podwieczorek jest galaretka, <laughs> więc ho, ho, z truskawkami. Więc mam nadzieję, że będzie ok. Dobra. Tyle, jeżeli chodzi o obiad. Do zobaczyska w kolejnych posiłkach. Cześć. <laughs> Dobra, po tych trzech topach, które mieliśmy wcześniej, czyli tym tragicznym i śniadaniu, i drugim śniadaniu, i obiedzie, pora na podwieczorek. I nie wiem, jak to będzie już niedobre, to ja się poddaję. Mamy tutaj galaretkę z truskawkami. Domowa galaretka z truskawkami. Nie wiem, czy yy, rzadko galaretka pojawia się w cateringach, no bo często ciężko, yy, żeby ta galaretka dojechała w, odpo- w odpowiedniej konsystencji yy, do klienta. Bo zawsze może się rozpuścić w drodze, albo czekając, aż ta paczka zostanie odebrana. O. O. <laughs> Wreszcie coś, co da się zjeść, chociaż no nic nie oczekuję. Nie oczekuję dużo od galaretki. To jest zwykła galaretka, taka jakbyście ją zrobili sobie w domu. Ale no przynajmniej nie jest, da się ją spokojnie zjeść. Są tu truskawy. Zobaczymy jak truskawki w ogóle. Zwykłe mrożone, rozmrożone truskawki dodane do galaretki. No ale to jest jak na razie najlepszy posiłek z tych wszystkich, które jadłem.
Dzisiaj. Nie jest to jakieś wykwintne danie. <laughs> Galaretka z truskawkami rozmrożonymi nie może być jakaś, nie wiem, ekstra. <laughs> No ale patrząc na to, co było wcześniej, no to uwierzcie, to jest najlepsze danie dzisiaj. Totalnie nic specjalnego. Cieszę się, że ta galaretka tutaj się nie, roz, nie rozpuściła, tylko ma taką konsystencję galaretka. Może trochę nawet zbyt taką luźną.
Tata,
Zaraz przyjdę, Igusia. No ale cóż, no nie ma co więcej gadać o tej galaretce. Zwykła galaretka z truskawkami. Tyle. Jakbym miał ją ocenić, gdybym miał, miał ją ocenić, to bym dał jej dzisiaj, no nie wiem, sześć, sześć na dziesięć, bo jest dobra. <laughs> Ale tutaj nic nie można było zepsuć. No, gdyby to było zepsute, no to ja już nie wiem. No mogą być jakieś nieświeże truskawki. Galaretka mogła być rozpuszczona i nie do końca zastygnięta. Ale to da się zjeść. Dobra, może sześć to przesada. Dobra, pięć. <laughs> Dobre, ale to bardzo, bardzo proste danie. Chociaż, no nic, zostańmy przy tej piątce. <laughs> Nie dało się tego spartolić. <laughs> Jest galaretka. Jest w końcu coś, co mogę do końca zjeść dzisiaj. Tyle. Został nam podwieczorek. <laughs> Mam nadzieję, że będzie podobnie jak z tym. Na razie, cześć. Okej, pora na ostatni posiłek. Można powiedzieć, wreszcie <laughs> nadeszła ta, ta chwila, kiedy możemy już skończyć testowanie tego cateringu. Uff, zobaczymy, jak ta kolacja, chociaż większy, wielkich oczekiwań nie mam. Ponieważ jest to warzywne leczo z ciecierzycą. Próbujemy. Widzę tutaj jakieś, jakąś cukinię. <laughs> To są oczywi- ciecierzyca oczywiście. Jakieś chyba kawałki pomidora, cebulka. Próbujemy. Mam nadzieję, że będzie chociaż trochę doprawione. Aż tak bardzo widać po mojej minie, jakie to jest pyszne. No i znowu nie jest to jakoś doprawione. Brakuje tutaj przypraw, brakuje soli, brakuje pieprzu, nie wiem, jakiejś papryki, czegokolwiek. Albo ona jest, jest tak, jest jej tutaj tak mało, No damn it. Hmm. Nie wierzę, żeby tutaj najlepszym daniem była galaretka. No to jest po prostu takie nijakie. Jedyne co czuć, to ten sos pomidorowy, który, który tutaj jest. No i poszczególne warzywa, które, które jemy tam delikatnie, czy czuć posmak tej ciecierzycy, może delikatnie, nie no. Myślałem, że może papryki trochę. Strasznie średnio. Jakoś spróbuję to skończyć, choć mi się strasznie nie chce. Oh, dobra. Daję temu, temu daniu, <laughs> temu leczu warzywnemu, warzywnemu mm, ocenę tak gdzieś cztery, cztery i pół na, na, na dziesięć. Może blisko piątki, takiej neutralnej oceny. Ale chyba cztery i pół zostawimy na dziesięć. Tyle. Zaraz zrobimy sobie krótkie podsumowanie. Uff. I idziemy spać. <laughs> Tyle. Cześć. Gdyby ktoś mnie zapytał, czy polecam ten catering, to powiem, że, że nie. Przynajmniej tą wersję wege. Być może w innych e, opcjach jest ona bardziej zjadliwa. Mam nadzieję, bo Royal, nazwa Royal w, w, nazwa Royal. Słowo Royal w nazwie cateringu jakoś zobowiązuje, ale w wersji wege nie polecam. Wolałbym już dołożyć te pięć złotych, pięć sześć złotych do, do nieziemskiej kuchni i chyba trochę więcej do, do wykwintnego boksa, tak mi się już mylą się trochę te ceny. I tam większość dań oscylowała mniej więcej koło tego, tej takiej granicy przyzwoitości, tego, czyli taka piątka, szóstka. No a tutaj e, nie, nie, nie. Uff. Strasznie się zmęczyłem tym testem dzisiaj, bo praktycznie nic nie zjadłem, nic mi nie smakowało. Plus to, że jestem troszeczkę e, połamany. Coś zaczyna mnie brać i to, to widać po mnie, że nie tryskam entuzjazmem <laughs> jakimś. No, ale cóż, mam nadzieję, że będzie e, przez weekend jakoś mi przejdzie i zaczniemy w poniedziałek e, test pełni energii, e, przygotowani do, do testu kolejnego cateringu. Już e, nie z tej półki ekonomicznej, a już z tej e, średniej albo premium, bo jak kurczę chcę w końcu coś zjeść. Dzisiaj się nie najadłem, musiałem sobie zapychać się czymś, e, czymś innym, więc to bez sensu, zupełnie bez sensu. A, i jeszcze e, Ta kaloryczność, to mieliśmy te trzy tysiące, ale no ja no nie wierzę, że tutaj były te trzy tysiące. No nie ma szans, no nie wiem. Chyba że ta, ta galaretka była e, bardzo kaloryczna. E, bo co tam jeszcze tak naprawdę? Te cztery klopsiki plus ten sos z obiadu, kasza i marchewka, no nie masz, nie wierzę, żeby to miało dużo kalorii, chyba że ten sos tak za, to podbijał. E, Co na śniadanie bułka i ten, i twarożek, też nie ma szans, żeby to było dużo. Zresztą nie była to duża porcja. No, ciężko mi powiedzieć, to tylko wy możecie określić po, po zdjęciach, czy to faktycznie jest trzy tysiące. Pierwszą rzeczą, którą zwróciłem uwagę po, po wniesieniu torby do domu, to było to, że, że ta torba jest lekka. Jak na trzy tysiące kalorii, to ona jest lekka i owszem, można byłoby tylko tą kaloryczność dobić jakimiś orzechami, nie wiem, jak fajnie jakby jakaś rybka była, a tutaj tego brakowało, więc hmm. Dobra, tyle. Kończymy ten catering i niestety w wersji wege nie polecam. To już bierzecie na własną odpowiedzialność. Może wam się trafi lepszy dzień, może kucharz miał gorszy dzień, może ekipa, która to gotuje, miała gorszy dzień i nie chciało jej się za bardzo już e, przygotować jedzenia na piątek, ale no to było słabe i chyba, tak jak wspomniałem, to był, była moja najgorsza przygoda z dietą pudełkową dotychczas. Tyle. Dzięki za poświęcony czas <laughs> podczas oglądania tego, konsumpcji tych posiłków. Trzymajcie się. Do zobaczyska w następnych nagraniach. Cześć.